Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na pierwszym z kilku zaplanowanych spotkań, celem których jest edukacja prawna. Tematem dzisiejszego spotkania jest przedstawienie w bardzo skrótowy, ograniczony sposób kwestii związanych z dziedziczeniem w prawie polskim. Nazywam się Teresa Bleczyc, jestem radcą prawną, mediatorką sądową i od kilku lat udzielam nieodpłatnych porad prawnych i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego w punkcie, który znajduje się w Urzędzie Miejskim w Gościnie. Współpracuję z Fundacją Prawnikon z Rzeszowa, która nieodpłatny punkt poradnictwa obywatelskiego w Gościnie prowadzi od kilku lat. Prawo polskie przewiduje dwa rodzaje sposoby dochodzenia do dziedziczenia po zmarłym. Możemy dziedziczyć albo z ustawy, albo z, w wyniku sporządzonego przez zmarłego testamentu. Prawo polskie w kodeksie cywilnym zapisało, jaki jest krąg osób, które dziedziczą po zmarłym. I jeżeli testamentu nie było, to ta kolejność dziedziczenia, to w jakich proporcjach dziedziczymy po zmarłym, wyraźnie zostały określone w przepisach kodeksu cywilnego. Zmarły przed śmiercią może sam zdecydować o tym, w jaki sposób chciałby swój majątek podzielić, kogo obdarować po swojej śmierci. I w wyniku tego może testament sporządzić. Wówczas nie mają albo w ograniczonym zakresie mają, mają zastosowanie przepisy ogólne zawarte w kodeksie cywilnym. Od kilku lat prowadząc porady w nieodpłatnych punktach poradnictwa prawnego i obywatelskiego, spotykam się z takim, można by to nazwać, niezrozumieniem faktu, że po zmarłym, jeżeli jesteśmy w kręgu osób, które dziedziczą, dziedziczymy, bez względu na to, czy zmarły majątek zostawił, czy też nie. Bardzo często osoby, które okazuje się odziedziczyły tylko długi po zmarłym, mówią, no tak, nie zrobiliśmy niczego, bo wiedzieliśmy, że nie miał żadnego majątku zmarły.
W Polsce dziedziczymy nie tylko aktywną część masy spadkowej, czyli tak naprawdę ten spadek, o którym chodzi tym, w tym powszechnym rozumieniu tego słowa. Po zmarłym dziedziczymy również długi. Bardzo często bywa tak, że majątek pozostawiony jest znacznie mniejszy niż pozostawione przez zmarłego długi. Zatem warto pomyśleć o tym, jeżeli dowiemy się, że zmarła osoba, po której będziemy dziedziczyć, <clears throat> czy też dziedziczymy, czy też ta osoba zostawiła testament i powołała nas do spadku, a zorientować się, czy rzeczywiście jest tak, że odziedziczymy na przykład długi, albo że długi, które odziedziczymy, nie odrzuciwszy spadku, przewyższą aktywną część masy spadkowej. Prawo polskie przewiduje, że mamy sześć miesięcy na decyzję o tym, czy spadek przyjmiemy, czy spadek odrzucimy. Dotyczy to wszystkich kategorii osób dziedziczących po zmarłym. E, mamy tutaj do czynienia również z sytuacją, kiedy dziedziczy osoba małoletnia. Może się zdarzyć tak, że umiera ojciec małoletniego, a zatem rodzic pozostający przy życiu musi zdecydować, czy w imieniu dziecka będzie działał w taki sposób, że spadek w imieniu dziecka przyjmie, czy też spadek w imieniu dziecka odrzuci, jeżeli na przykład są długi. E, możemy odrzucić spadek w dwojaki sposób. Od kilku lat polskie prawo przewiduje już nie tylko to postępowanie o odrzucenie spadku przed sądem. Zawsze właściwym jest sąd rejonowy ostatniego miejsca zamieszkania zmarłego, ale możemy też pójść do notariusza i aktem notarialnym spadek odrzucić. Jest to sytuacja szybka, niezbyt kosztowna, pozwalająca nam, jeżeli zdecydujemy odrzucić, zdecydujemy się odrzucić spadek, pozwalająca nam w sposób rzeczywiście szybki, nie, bez oczekiwania na, na rozprawę, którą sąd wyznaczy, mieć sytuację jasną. W momencie, kiedy decydujemy się, bez względu na to, czy składamy wniosek do sądu o, w kwestii odrzucenia spadku, czy też decydujemy się na akt notarialny odrzucający spadek po zmarłym, musimy pamiętać, że jeżeli Najprostsza sytuacja. Umiera któreś z naszych rodziców. Dziedziczymy po rodzicach, po, po rodzicu, rodzic nie zostawił testamentu, wiemy, że są długi i nie ma majątku. Spadek odrzucamy, ale sami mamy dzieci i dzieci są małoletnie. W związku z powyższym nie jest tak, że dzieci nie dziedziczą w momencie, kiedy odrzucamy spadek po swoim rodzicu, to w miejsce nas, dziedziczących, wchodzą nasze dzieci albo dziecko, jeżeli mamy jedno. A zatem odrzucając spadek, powodujemy, że dziedziczą po dziadku czy babci nasze dzieci. Jeżeli są małoletnie, to w imieniu małoletnich możemy ten spadek odrzucić po zmarłych dziadkach, tylko wtedy, jeżeli mamy prawomocne postanowienie sądu rodzinnego i opiekuńczego, który zezwala rodzicom na odrzucenie spadku w imieniu małoletnich. A zatem pamiętajmy o tym, że jeżeli mamy małoletnie dzieci, odrzucamy spadek i dzieci wchodzą w miejsce, w nasze miejsce jako spadkobierców, musimy wystąpić najpierw z wnioskiem do sądu rodzinnego i opiekuńczego naszego miejsca zamieszkania, z, z wnioskiem, żeby sąd wydał postanowienie zezwalające nam na odrzucenie w imieniu małoletnich dzieci, którzy, które takiej czynności prawnej dokonać samodzielnie, nie będąc pełnoletnimi, nie mogą. To jest sytuacja w momencie, kiedy decydujemy się na to, żeby spadek odrzucić. Bywa też tak, że zmarły zostawia długi, ale one są na tyle nie, niewielkie, że warto, kalkulując oczywiście, e, warto zastanowić się, czy nie przyjąć spadku e, i nie spłacić długów spadkowych. Wówczas też musimy uporządkować tę sytuację, e, albo składając wniosek do sądu o stwierdzenie nabycia spadku po zmarłym, albo decydując się na akt poświadczenia dziedziczenia. Taki akt poświadczenia dziedziczenia sporządza notariusz. Wariant wnioskowania do sądu o stwierdzenie nabycia spadku. Jeżeli składamy taki wniosek, jesteśmy wnioskodawcą, taki wniosek musimy opłacić.
Uczestnikami tego postępowania przed sądem są wszyscy pozostali dziedziczący po zmarłym. W sytuacji, którą opisywałam przed chwilą, czyli umiera nasz rodzic, pozostaje przy życiu jego małżonek, czyli nasz drugi ewentualnie rodzic, i dzieci zmarłego. Poza nami mamy jeszcze na przykład rodzeństwo. A zatem wniosek złożony przez nas do sądu jako wnioskodawców będzie zawierał imiona, nazwiska wszystkich uczestników, imiona, nazwiska i adresy aktualnych miejsc zamieszkania wszystkich dziedziczących po tym zmarłym. Jeżeli jest to nasze rodzeństwo, no to wszystkie dzieci biologiczne zmarłego, tak? Natomiast jeżeli przy życiu, jak już powiedziałam, został małżonek, to również uczestnikiem tego postępowania będzie pozostający przy życiu małżonek zmarłego. Może się oczywiście zdarzyć taka sytuacja, że któreś z naszego rodzeństwa nie dożyło śmierci swojego rodzica. Umierając, zostawiło jednak swoje dzieci. A zatem w miejsce zmarłego dziecka, rodzica, który zmarł, będą wchodzić i uczestniczyć w tym postępowaniu sądowym dzieci tego zmarłego spadkobiercy. Jeżeli zdecydujemy się, żeby dokonać aktu poświadczenia dziedziczenia po zmarłym, oczywiście musimy umówić z notariuszem termin takiego stawienia się na taki akt notarialny poświadczenia dziedziczenia. Jednakże problem polega na tym, że wszystkie osoby dziedziczące po zmarłym muszą jednocześnie stawić się przed notariuszem. Problem jest wtedy, kiedy albo rodzeństwo nasze mieszka w różnych częściach Polski, albo poza granicami Polski. Problem może być wtedy, kiedy pozostający przy życiu nasz rodzic, czyli małżonek zmarłego, jest w stanie takim, że, że, że nie może stawić się, jego stan zdrowia nie pozwala na to, żeby stawić się przed notariuszem. Wtedy warto też pomyśleć o tym, żeby osoby, które stawić się nie mogą, udzieliły nam pełnomocnictwa do działania w ich imieniu. Takiego pełnomocnictwa możemy, takie pełnomocnictwo w imieniu tych, którzy stawić się nie mogą, czy to przed notariuszem, czy to przed sądem, możemy, możemy pomyśleć o, o tego rodzaju pełnomocnictwie, co przyspieszy, przyspieszy działanie.
W kwestii dziedziczenia warto wspomnieć o takiej instytucji prawnej, która nazywa się zachowkiem. Zachowek jest roszczeniem pieniężnym o to, żeby osoba, która, która ma zrealizować ten zachowek, tak, zapłaciła nam kwotę, która jest równowartością połowy tego, co byśmy dziedziczyli, gdyby nie doszło do sytuacji, w której e, można to roszczenie zachowkowe zrealizować. I w jaki sposób najprościej wytłumaczyć sytuację, w której do, do uaktualnienia sytuacji roszczeniowej z tytułu zachowku może dojść? Zmarły, czyli spadkodawca, może zdecydować o tym, że przed śmiercią rozdysponuje swój majątek. Może to zrobić w dwojaki sposób. Za życia może darować cały albo część swojego majątku osobom, które albo by dziedziczyły po nim, gdyby zmarł z ustawy, albo by po nim nie dziedziczyły. Za życia ze swoim majątkiem możemy zrobić to, co uważamy, że powinniśmy z nim zrobić. A zatem darowizny mogą być przekazywane